Hejka, siemanko, widzowie, to są Ksawery. Miałem do was bardzo ogromne pytanie. Czy ma być piosenka końcowa? Bo akurat jedną znalazłem, ale nie wiem, czy wam się spodoba. To jest akurat bardzo krótki odcinek. Piszę w komentarzach, czy się podoba. dwadzieścia trzydzieści wyświetleń i dalej nagrywam. Po prostu czekam za wyświetleniami, bo ostatnio pod moją piosenką wybyliście ponad trzydzieści trzy wyświetlenia. To mnie naprawdę szokowało, pomyślałem, że ta piosenka no jest trochę taka kiepska, no. Trochę rozumiem, ale ciąg dalszy tej piosenki jeszcze nastąpi, spokojnie. Po prostu z moim kolegą nie mogłem wymyślić e, dalszego. Ale jak na pierwszą piosenkę na tym kanale chyba się spisała, co nie, widzowie? Puszczę wam e, końcową piosenkę, e, która e, no jakby będzie na tych kanałach, na moim kanale, w tych filmach. E, no po prostu już na koniec. I posłuchajcie, ja tylko wejdę do trybu kreatywnego. I przy okazji wam pokażę jeden na jeden moje, które niedawno zbudowałem. I co mogę wam widzowie powiedzieć? Posłuchajcie sobie w tym czasie mojej muzyki. I nie wiem. No i miłego słuchania. Jeszcze dwie minuty, niech tylko ta muzyka się wyłączy. Hmm. Mam tylko widzowie nadzieję, że dobijecie chociaż sto pięćdziesiąt subskrypcji. Pod względem tego, żebym, żebym, żeby szybciej były filmy wtedy by były. Dlaczego ta mapa wiecznie mi się włącza? Jak chcę jeden na jeden, to niech będzie. Kurde. Idealnie. Dobra, pokażę wam jeden na jeden. No to tak wygląda jeden na jeden moja.
W tym czasie posłuchajcie sobie muzyki, a ja po prostu to już chyba na tyle. Dziękuję za oglądanie i w tym czasie posłuchajcie sobie mojej muzyki końcowej. Tylko muszę teraz to zrobić tak, tak, tak. I dziękuję za oglądanie i cześć.
Ja Sinak. Sinak. Ja Sinak. Sinak.